Witamy.
Cicho.
Z tej strony ja i jest Yuri Ayano.
Siema, ile, ile ja mam wszystko?
Ech, co to ma być?
Dobra, poszedł.
Mamy dziesięć skrzynek do spalenia teraz.
No, trochę się nam narobiło. Oj.
To była tylko taka rozgrzewka.
No, mnie denerwuje, bo nie mogę się skupić.
No to będzie cisza taka nocna.
Nie mogę się skupić. Dobra, to tak. Mamy dziesięć, więc chyba będę musiała szukać chyba w tych miejscach. Dobra, tutaj ten mój jest, i mogę coś tam zabrać, ale mi się nie chce zabierać. Tutaj jest ten. Dobra, hopa, teraz no zostało tylko osiem. Idziemy sobie tam, trzeba tam oba sprawdzić miejsca. Idę, no nie tak się. To ja mogę na to wejść. Mogę sobie spać. Dobra, więc tak. Tego typiarza, a dobra, mogę go ominąć. O, szkielety, no śmiał się. A, ty nie wiedziałam. Ta szkoła, tak to jest szkoła, tylko... Dobra, tego typiarza ominiemy. I tak już nie jest tam. Dobra, to jest... Eee!
A miałaś cztery tylko jeszcze ci zostały. Ja jestem śmierdzący tchórz, bo nie chcę w to grać.
Więc właściwie to jest takie, takie easy. To trzeba uważać w tych typiarzy chorych. Dobra. Te włosy, ale trochę powinienem pracować, żeby mnie włosy nie latały. Jest, nic tam jest. Powiem, że nawet ciekawe. No. Nie wiem, tu nie ma. Chory jest, chory psychicznie.
Każdy to wie. To i zostały cztery.
Gdzie on jest? Ja nie wiem, gdzie on, gdzie on jest. Ja go nie widzę. Dobra. Ja idę się schować. Niech on dalej pójdzie do... Dobra, gdzie ja poszłam? Teraz chyba powinno być tam. Jak mam przejść tej bądź nocy? Chyba nie. Niech on sobie polezie. Odejdź, kochanie, no idź, no idź.
Mm. Jeszcze ten boss został.
Aaaa. Dziękuję.
I tak magicznym sposobem jakoś wychodzi.
O, dobra. Ja.
Trzy.
Eee, spier, coś tam. Czekamy, by tu nie było. Czemu mam dopiero trzy? Aha, bo tam trzeba iść, dobra. Ten typiarz idzie tam, a ja idę tam. Eee, speedem, speedem, speedem wielkim idziemy. Gdzie ty jesteś, torebeczko?
Idę się palić, nie mam już. Elo. Idę, pełnią są.
O nie, Ryriowa jest nieśmiertelna. Jakim cudem.
Elo.
Se tyłek grzeje, kurna.
Zimno mi trochę, muszę się ogrzać.
No.
Dobra, to się pomij, muszę przyjść. Muszę się umyć, nie umyję. Co tam świeci? Muszę tam świeci jakiś prosto. Dobra, gdzie on jest? A, chyba zdążę. A, no eee!
Nic nie widziałeś!
Zostaw. O.
Au.
Rób, rób za mnie, no. Dawaj, graj. Dawaj, siostra. Tak.
Nie chcę.
No co ty? Jednak ciebie mnie widzi, mnie śledzi. A ja sobie tańczę. No nie mogę te drzwi zamknąć, on mnie śledzi. No szybciej się rusz, przecież ja boję. A! Dobra, e... Boję się.
Ja też.
Boję się pana. Ja się pana boję. Pan jest straszny. Co pan ma z ręką w ogóle? Łamaną pan ma. No szybciej, proszę pana, bo ja się boję ciemności i tak dalej. Ale pan boski. Dobra, poszedł pan. I siup. Do widzenia. Ale to było jeszcze muzyka. Dobra, poszedł pan. He? He? Nie, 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 nie. Nie, nie, nie.
Jezu, ale się wystraszyło mnie.
Ej. To mnie zraczyło. Ja muszę jeszcze jedno spalić, ale gdzie?
Zastanówmy się.
Hmm. No te się palą, te się pali. Wait a second. No to mam spalone. Ej, gdzie ja mam iść?
Ja się zaczynam cykać. Może to gdzieś na dole.
Cicho bądź! Nie umiesz nic mówić. Dobra, ale, ale co? To jest nie spalone jeszcze, no. Come on. No przecież zrobione wszystko, co on bredzi? Co ty bredzisz, chłopie? Mam spalone wszystko. Już mi nie zaliczyło i nie wiem co. To jest... O co chodzi? Nie wiem o co chodzi. Mam, mam przecież zrobione. Yy, hmm. Nie wiem, pójdę tam. Hmm. Elo? Nie, poszłam do tego samego miejsca, nie wiem. Ale dobra. Yy, dobra, to nie tutaj. Yy, nie wiem o co chodzi. Przecież mam spalone wszystko.
A może to jest miejsce, które się najmniej spodziewamy.
Nie wiem, tak, dobra.
Nie wiem. Siema, ja się schowam.
Tam ukryło normalnie, ja mówiłam, nie? To jest kolejny easter egg.
Easter egg z easter eggami, moi drodzy. No to bierzemy.
Fajny, długi odcineczek normalnie.
Bierzemy, no i dopiero mamy uciekać. <laughs> Okej.
Teraz, żeby uważać na tego tutaj był typa.
Dobra, typie, odsuń się dobrze. Nie mów o demonach, tylko się odsuń, kochanie. Już, już. Mogę już iść. A, jeszcze nie mogę. Kochanie, no odsuń się. Ja muszę się, ja się śpieszno.
Jest już późno, ja chcę spać.
Czekaj. Niech on, bo jest niegrzeczny, idzie do kąta. Dobra.
Dziecko do kąta.
Ja sobie uciekam, do widzenia.
Jeszcze zastawili wózkami mędy.
Boli wszystko, mnie kolana bolą, muszę iść do domu. Kolana mnie bolą, tak, tak bolą, jak nie wiem co. Do tego klękania. No idź. Dziękuję. Teraz tego typiarza trzeba ogarnąć. On sobie pójdzie. Kurde, nie mogę się schować. Ale lipa. No idź, szybko. Nie mam czasu. Szybko, idź, idź. Idź do tego kąta. Niemiły chłopiec. Zły chłopiec. No.
Niegrzeczne dziecię.
I ładny jesteś. Taki ładny ty jesteś. Tak śmierdzisz tym potem. Dobra, e, my uciekamy. A, dźwięk trzeba włączyć. Dobra. Dźwięk włączony. Wszystko na maksa. Będzie się działo, moi drodzy.
Zwiewamy. I ta cisza.
No dobra, no to się zaczyna. Powoli się zaczyna.
Saturday.
The past eleven weeks have challenged me in every way possible. But despite everything, I've still managed to defeat every one of my adversaries. These experiences have made me stronger, braver. I think I finally found the courage to talk to him, to tell him how I feel. When I confess my feelings to him, it has to be special. It has to be perfect. I don't believe in the myth about the cherry tree behind the school. But I can't think of any place more appropriate for my confession. Today. I'm going to tell him today, Senpai. Please accept my feelings.
Boże.
No dobra, ale trochę zanim będzie. Bo mamy niby wysłać pod list do niego? Chociaż nie wiem, bo na razie nie będą same cutscenki, więc nie wiem, bo ja nie wiem. Ja wam nie powiem, bo ja wiem co, o co chodzi, ale ja wam nie mogę powiedzieć. Bo byłabym niemiła, niemiła.
No dobra, to ciąg dalszy nastąpi.